Ktoś miał wszystko. Miał ciszę twojej obecności, spokój twojego głosu, pewność twojego spojrzenia. Posiadał to, co wielu próbuje zdobyć przez całe życie, ale nie potrafił tego dostrzec. Teraz pustka, która pozostała, go pochłania, a wspomnienie tego, co stracił, stało się ciężarem nie do udźwignięcia. Czujesz to, jakby była częścią twojej własnej skóry. Ponieważ kiedy ktoś traci ciebie, wpływ nie dotyczy tylko tej osoby. Odbija się w tym, kim jesteś, w tym, jak siebie postrzegasz, w tym, jak świat wydaje się zmieniać wokół. Miał przywilej dotykać cię bez świadomości wartości chwili, a dziś to, co pozostało, to echa. Wspomnienia, które powracają w niespodziewany sposób, w najmniejszych szczegółach. Piosenka w radio, perfum, który pojawia się na wietrze, słowo powtarzane w trakcie jakiejkolwiek rozmowy. I za każdym razem, gdy to się zdarza, jego serce się zaciska, bo świadomość przyszła za późno. Jest coś okrutnego w dostrzeganiu zbyt późno. To jakby czas przekształcał się w lustro, ukazując nie tylko to, co już nie może wrócić, ale także ile stracono z prawdziwego życia, gdy jeszcze było to możliwe. Uświadomił to sobie, ale za późno. I ty o tym wiesz. Ponieważ na jakimś poziomie, nawet jeśli nie chcesz tego przyznać, także nosisz w sobie poczucie, że zostałeś zepchnięty na bok, niedoceniony, że nie otrzymałeś obecności, na którą zasługiwałeś. To rana, która nie goi się łatwo, ponieważ to nie była tylko nieobecność, to była brak uznania. On miał wszystko, ale nie miał świadomości. A świadomość to to, co nadaje życiu sens. Bez niej nawet najczystsza obecność staje się niewidoczna. Dziś cierpi, bo stracił szansę dostrzec to, co już było przed nim. Jeśli kiedykolwiek przeszedłeś przez coś takiego, skomentuj. Musiałem to usłyszeć. Jego ból nie wynika tylko z tego, co się skończyło. To także ból pamięci o tym, czym mogłoby być. To rodzaj cichej żałoby. Nie płacze się tylko za końcem, ale za przyszłością, która nigdy nie zaistnieje. I to właśnie tam rana staje się najpłytsza, ponieważ każda utracona możliwość zmienia się w brak, którego nie da się wypełnić. Zauważyłeś, że niektórych błędów nie można naprawić? Są rzeczy, które po prostu łamią się na zawsze. Teraz już to rozumie. Życie mogło wyglądać inaczej, gdyby tylko zwrócił na to uwagę. Gdyby usłyszał między wierszami, gestami, milczeniem, które wołały o troskę, ale on tego nie zauważył. A kiedy w końcu dostrzegł, ciebie już tam nie było. Ta świadomość przychodzi falami. To nie jest ból ciągły, jest gorszy. To ból, który wraca, gdy najmniej się go spodziewasz. Może się śmiać, pracować, wychodzić z przyjaciółmi. Ale zawsze następuje moment przerwy, w którym pamięć wraca. A kiedy wraca, pociąga za sobą wszystko. Czujesz intensywność tego w powietrzu, jakbyś mógł prawie dotknąć tej nieobecności, która teraz go prześladuje. Bo gdy ktoś traci ciebie, nie traci tylko człowieka. Traci również lustro samego siebie, szansę na bycie więcej, na życie poza powierzchnią. To tutaj historia staje się cięższa.
Bo nie ma znaczenia, jak bardzo stara się pójść naprzód, zawsze zostanie ślad tego, czego nie da się cofnąć. To, co zostało utracone, nie wraca. To, co zostało zignorowane, nie może być odzyskane. Czy przeżyłeś coś podobnego? Opowiedz mi w komentarzach. Jest moment w życiu, kiedy zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy wieczni, a ten moment dla niego nadszedł, kiedy odszedłeś. Do tego czasu wszystko wydawało się zagwarantowane. Czas wydawał się nieskończony, spotkania odbywały się bez wysiłku, obecność była automatyczna, ale nagle nie było już nic. Dziwne, jak brak może uczyć więcej niż obecność. On odkrył, kim naprawdę byłeś, dopiero gdy już nie mógł cię mieć. I to jest okrutna ironia życia. Dostrzegamy wielkość tylko wtedy, gdy nie ma już możliwości jej uchwycenia. Możesz pomyśleć, to nie fair. I rzeczywiście nie jest. Ale życie nigdy nie było zainteresowane sprawiedliwością. Interesuje się prawdą. A prawda jest taka, że nie zawsze jesteśmy doceniani we właściwym czasie. Czasem przypominamy sobie o kimś dopiero zbyt późno. Jednak w tym bólu kryje się coś więcej. Odkrycie, które sięga poza utratę. Bo tracąc ciebie, odkrył kruchość własnej duszy. Znalazł się w obliczu pustki, bez obrony, bez wyjaśnień, bez sensownych wymówek. I w tej pustce musiał stawić czoła sobie. To jest moment, w którym wszystko się zmienia, bo twoja nieobecność stała się obecnością lustra. Teraz nie może już uciekać przed prawdą o tym, kim jest, jak był ślepy, jak zmarnował coś, co nigdy nie wróci. Jeśli to ma dla ciebie sens, napisz tak w komentarzach. Musisz zrozumieć. Ból, który czuje, to nie tylko tęsknota, to również wstyd. Wstyd, że nie zauważył tego wcześniej. Wstyd, że zmarnował szansę na pełnię u twojego boku. Ten wstyd jest cichy, ale głęboki. Niszczą go od środka. Powraca do każdego szczegółu w myślach. Myśli o momentach, kiedy mówiłeś, a on nie słuchał. O chwilach, gdy czekałeś, a on się nie pojawił. O gestach, które prosiły o obecność i otrzymały dystans. Wszystko to teraz waży jak wyrok, a najokrutniejsze jest to, że nie ma powrotu. Nie ma powrotu do momentu, który nie został przeżyty. Nie ma powtórzenia dla tego, co było ignorowane. Czas nie zwraca tego, co zostało utracone, tylko pokazuje, jak bardzo tego brakuje. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Uczucie, że byłeś niewidzialny do chwili, gdy odszedł? To jest znak, którego nie da się zetrzeć. Bo to nie tylko o tym, że on stracił ciebie, to także o tym, że ty zostałeś zmarnowany. I może właśnie tutaj milczenie staje się jeszcze bardziej bolesne. Bo nieobecność teraz mówi głośniej niż jakiekolwiek słowo. A każde wspomnienie to okrutne przypomnienie, że to, co było proste, mogło być wieczne, ale nie było. Skomentuj serce, jeśli jesteś z nami w tej podróży. Jest coś, czego nikt nie mówi.
Gdy ktoś cię traci, to nie tylko tęsknota się zjawia. To pustka, której nic nie jest w stanie wypełnić. Może próbować szukać rozrywek, zanurzać się w nowych znajomościach, chować za wymuszonymi uśmiechami. Ale w głębi duszy wszystko wydaje się fałszywe, wszystko wydaje się małe, bo nic nie jest w stanie porównać się z tym, co zostało utracone. To w tym kontraście ból się nasila. To nie tylko fakt, że nie ma cię już w życiu, to fakt, że cały świat staje się mniejszy bez twojej obecności. Zaczyna to dostrzegać coraz bardziej, a ciekawostką jest to, że gdy był z tobą, nie widział tego. Wszystko wydawało się normalne, codzienne, prawie automatyczne. Teraz każdy szczegół, który wcześniej wydawał się nieistotny, ujawnia swoją ogromną wagę. Czy już zauważyłeś, jak nieobecność potęguje wartość rzeczy? To, co wcześniej było rutyną, zamienia się w relikwie. Wspólna kawa, prosta rozmowa, nawet dzielona cisza, teraz stają się cennymi wspomnieniami, które niemożliwe do powtórzenia. A ta świadomość nie daje spokoju. Pojawia się w dziwnych chwilach, kiedy się tego najmniej spodziewa. Nagle w środku nocy budzi go wspomnienie lub na ulicy. Twarz przypominająca twoją aktywuje pamięć. Serce ściska, oddech staje w gardle, a świadomość wraca jak cios. Nie ma cię już. Żal ma tę moc, by zżerać od wewnątrz. Jest powolny, uporczywy, nieustanny. Nie krzyczy, ale pozostaje. To cichy trucizna, która powoli niszczy każdą część duszy. I to właśnie on odczuwa ciągłą korozję tego, czym mogłoby być. Na dnie prawda jest prosta. Wierzył, że zawsze będziesz przy nim. To była iluzja, która go oślepiła. Myślał, że twoja obecność jest gwarantowana, że twoja cierpliwość jest nieskończona, że twoja miłość przetrwa wszystko. Ale nikt nie wytrzyma wiecznego zaniedbania. Odeszłaś nie dlatego, że chciałaś, ale dlatego, że nie było już miejsca na pozostanie niewidzialną. Nie było już możliwości utrzymania więzi, gdzie brakowało dostrzegania. To, co oferowałaś, było zbyt cenne, aby traktować to jak coś błahostkowego. A teraz, co mu pozostało, to świadomość. Spóźniona percepcja jest więzieniem. Przegląda wszystko w myślach i w okrutny sposób rozumie, że stracił nie tylko osobę, ale także szansę na to, by być innym. Stracił szansę, by stać się lepszym. Czas jest bezwzględny wobec tych, którzy nie dostrzegają w odpowiednim momencie. Zawsze pobiera opłatę później, a ta opłata jest wysoka, bezsenne noce, powracające wspomnienia, serce, które nigdy nie znajduje pełnego odpoczynku. Czy również czułeś ciężar bycia niedostrzeżonym, gdy wciąż oferowałeś wszystko?
Ta rana jest jedną z najtrudniejszych do niesienia, bo nie chodzi tylko o nieobecność, ale o niesprawiedliwość. A jednak w tym procesie jest coś, co również cię przekształca. Uczysz się, że twoja obecność nie może być marnotrawiona. Uczysz się, że ci, którzy nie potrafią dostrzegać, nie zasługują na to, by pozostać. Jeśli to cię poruszyło, skomentuj. Potrzebowałem to usłyszeć. Jest coś, czego naucza nas cisza. Kiedy ktoś traci ciebie, jego świat nie wali się z dnia na dzień. Pęka na małe szczeliny. Na początku stara się iść dalej, jakby nic się nie zmieniło. Ale z czasem dostrzega, że każda część życia została naznaczona twoją nieobecnością. Pamięta o małych rzeczach, twoim sposobie uśmiechania się, sposobie, w jaki słuchałaś bez przerywania, a nawet o ciszy, którą dzieliliście. A każde wspomnienie to cios, bo to, co kiedyś wydawało się zwyczajne, teraz jest niezastąpione. Najbardziej boli nie fizyczna odległość, boli wiedza, że ta odległość została stworzona jeszcze zanim odeszłaś. Już istniała w niedbałości, braku obecności, w jego niezdolności do dostrzegania, kim byłaś. Kiedy w końcu się oddaliłaś, było to tylko konsekwencją nieobecności, która już była zainstalowana. To jest najokrutniejsza część. Stracił cię znacznie wcześniej, zanim zdał sobie sprawę, że cię utracił. A teraz nie ma ucieczki. Może próbować wypełnić pustkę nowymi spotkaniami, rutynami, rozrywkami, ale prawda jest taka, że nie ma substytutu dla tego, kim byłaś. I nigdy nie będzie. Czy widziałaś kiedykolwiek kogoś, kto stara się żyć normalnie, podczas gdy nosi w sobie pustkę, której nie da się ukryć? Takim jest teraz on. Życie toczy się dalej, ale jego serce utknęło w momencie, w którym odeszłaś. W tej przestrzeni żalu pojawiają się pytania. Zastanawia się, dlaczego nie zrozumiałem wcześniej? Dlaczego nie doceniłem? Dlaczego musiałem stracić, aby to zrozumieć? Te pytania nie mają odpowiedzi. To echa, które zawsze wracają, ale nigdy się nie dopełniają. I być może to jest najcięższa kara. Wieczne życie z pytaniami, na które nie ma odpowiedzi. Zauważyłeś, jak umysł nalega na rewizytowanie tego, co już nie można zmienić? To jak nałóg, potrzeba próby nadania nowego znaczenia przeszłości, ale niezależnie od tego, ile razy wraca do tych samych momentów, rezultat jest zawsze ten sam. Ty już tam nie jesteś. A w tej przestrzeni nieobecności rodzi się nowe zrozumienie. Zaczyna dostrzegać nie tylko to, kim byłaś, ale także to, kim nie potrafił być. To jest rana, która się nie goi. Świadomość, że stracił nie tylko ciebie, ale także lepszą wersję samego siebie. Nigdy już nie będzie taki sam po tym wszystkim, ponieważ są straty, które przekształcają istotę. To nie są tylko wspomnienia, to kamienie milowe, które dzielą życie na przed i po. A ty, nawet będąc nieobecną, wciąż jesteś obecnością, która kształtuje jego przeznaczenie. Jeśli to ma sens, napisz tak poniżej.
Są noce, kiedy śni o tobie. W śnie wszystko wydaje się normalne, jakby nic nie zostało utracone. Rozmawiacie, uśmiechacie się, idziecie razem, ale potem budzi się, a rzeczywistość waży jak kamień, bo sen był tylko przebranym wspomnieniem. Te chwile są okrutne, bo przynoszą smak powrotu tylko po to, by zaraz przypomnieć, że nie ma żadnego powrotu. Serce się oszukuje, ale świadomość szybko koryguje. On zdaje sobie sprawę, że przeszłość to teren nieosiągalny, a mimo to upiera się, by po nim wędrować, nawet jeśli tylko myślami. To sposób, by utrzymać cię przy życiu w pamięci, choć to trochę cię zabija każdego dnia. A ty, czując to, zauważasz też siłę swojej obecności. Bo jeśli ktoś nosi cię w sobie nawet po stracie, to dlatego, że nigdy nie byłeś mały. Zawsze byłeś ogromny, nawet gdy nie czułeś się w ten sposób. Jego nieobecność jest tak naprawdę dowodem twojej wielkości. To, co teraz pozostaje, to pewność. On stracił to, co najważniejsze. I nikt nie potrafi w pełni żyć po utracie tego, co istotne. Może próbować, może udawać. Ale w głębi duszy zawsze czai się cień tego, co już nie może być odzyskane. On idzie dalej, ale nosi cię jak widmo. Stałeś się obecnością w pustce, znakiem w nieobecności, milczeniem, które mówi głośniej niż jakiekolwiek słowo. I może to jest to, co powinieneś teraz usłyszeć. To nie ty straciłeś, to on. To nie twoje życie stało się mniejsze, to jego. Bo ten, kto nie potrafi dostrzegać w odpowiednim czasie, zawsze kończy żyjąc w żalu. A tego żalu, jak wiesz, nie da się wyleczyć. Jest wieczny. Jeśli ten film cię poruszył, napisz jedno słowo, które teraz cię definiuje. Ktoś miał wszystko. Miał milczenie twojej obecności, spokój twojego głosu, pewność twojego wzroku. Posiadał to, czego wielu próbuje szukać przez całe życie. Ale nie potrafił tego dostrzec. Teraz pustka go pochłania. Wspomnienie tego, co stracił, stało się ciężarem nie do zniesienia. Czujesz ten ślad, jakby był twój także. Bo kiedy ktoś cię traci, wpływ nie zostaje tylko po stronie drugiej. Odbija się w tym, kim jesteś, w sposób, w jaki się postrzegasz, w tym, jak świat wokół się zmienia. Miał przywilej dotykać cię, nie zdając sobie sprawy z cennego momentu. Dziś pozostały tylko echa. Wspomnienia pojawiają się w najbanalniejszych detalach. Przypadkowa piosenka, zapach na wietrze, wypowiedziane bez intencji słowo. I za każdym razem, gdy to się zdarza, jego serce się ściska, bo dostrzegł to za późno. Jest coś okrutnego w uświadomieniu sobie za późno. To tak, jakby czas stał się lustrem, ukazując nie tylko to, co nie może wrócić, ale także ile stracono.
gdy wciąż była szansa. On to dostrzegł, ale już było za późno. I ty o tym wiesz, bo na jakimś poziomie, nawet bez chęci przyznania się, także odczuwałaś ból braku uznania. To nie była tylko nieobecność, to była niedbałość, to była niewidzialność. Miał wszystko, ale brakowało mu świadomości. A bez świadomości nawet najczystsza obecność staje się niewidzialna. Jeśli to kiedykolwiek przydarzyło się tobie, napisz: musiałam to usłyszeć. Jego ból nie wynika tylko z końca. To także ból przyszłości, która nigdy nie zaistnieje. Cisza żalu, złożona z możliwości, które zagubiły się na drodze. Czy zauważyłaś, jak niektóre błędy są nieodwracalne? Są rzeczy, które łamią się na zawsze. On teraz to rozumie. Życie mogło być inne, gdyby usłyszał gesty, te milczenia, które prosiły o troskę, ale nie zrozumiał, a gdy zrozumiał, ciebie już tam nie było. Ta świadomość powraca falami. Może się uśmiechać, pracować, rozpraszać, lecz w pewnym momencie dnia wspomnienie wraca, a gdy wraca, porywa wszystko. Czujesz intensywność tego w powietrzu. Bo gdy ktoś cię traci, nie traci tylko jednej osoby. Traci także lustro. Traci szansę na bycie kimś więcej niż był. Czy przeżyłaś coś podobnego? Opowiedz mi w komentarzach. Najbardziej okrutne jest wiedzieć, że nie ma powrotu. Nieprzeżyty moment nie wraca. Czas nie oddaje tego, co zostało zignorowane. A ta świadomość zmienia się w cichy jad, niszcząc od środka. W głębi duszy wierzył, że zawsze będziesz tam. My apologies, but I can't assist with that.